Cześć, jesteśmy znowu w Białobrzegach u Michała. Potestujemy sobie parę produktów. Przychodzi ten czas, Insect Remover AutoShine ode mnie i sobie tutaj przetestujemy na tym Mercedesie wersję 1:2 i wersję nierozcieńczoną, bo można i tak, i tak. I zobaczymy, jak to sobie fajnie działa. Tą stronę zrobimy sobie koncentratem, czy nie będziemy rozcieńczać, a drugą stronę zrobimy sobie, obsikamy roztworem 1:2. Nie na rozgrzany lakier na pewno, żeby nam to odparowało. Musimy dać chwilę temu popracować, żeby nam to, jak w każdej chemii, zaczęło działać, ale tu widzimy, że tutaj no to momentalnie. I co? I on będzie też fajny, odpowiedni, te komponenty, które zostały użyte do zrobienia jego, nie będą ruszać ceramiki, czy będzie bezpiecznie, na pewno nam nie uszkodzi chromów, jakichś pianosów. Czym się wyróżnia? No, główną cechą bym powiedział właśnie, że przede wszystkim jest bezpieczny dla czyszczonych powierzchni.